Dziś w zasadzie nie miało być odcinka, ale skoro pojawił się temat, to trzeba nagrać. Nie powiem od dłuższego czasu. Wiedziałem, że ten serial jest niczym reanimacja trupa, ale teraz można śmiało powiedzieć, nie żyje, nie uratowaliście go. Wątki w tym ostatnim sezonie są po prostu kiepskie. Mógłbym powiedzieć inaczej, aczkolwiek każdy doskonale wie, co mam na myśli. Moim, nie tylko moim zdaniem, nie musieli robić jedenastego sezonu i zapewne nikt by nie płakał. Nie wiem, skąd ma press te informacje, lecz domyślam się, że od T V N-u. Uwaga, dziewiętnaście plus i jego finałowy sezon średnio ogląda sto sześćdziesiąt dwa tysiące widzów. Dla porównania, Zakochani po uszy i ich ostatni sezon miał raz tyle. W skali telewizji jest to bardzo mało. Ja na miejscu T V N-u nie chwaliłbym się, iż mam u siebie trupa, ale każdy chwali się czym może. Nie dość tego, to pierniczą takie kacapoły w różnych mediach. Moje akurat źródło to wirtualne media. Niejaka Mazurkiewicz powiada, że niby próbowali odmłodzić produkcję, wprowadzając nowych bohaterów, ale na końcu okazało się, że nie jest to, co by widzowie chcieli. Pani Mazurkiewicz, gdyby produkcja nie wywaliła Irka, nie zrobiła z niego miazgi, gdyby były nowe lokalizacje, postarali się ściągnąć do serialu na przykład Daniluka, czy tam innych, nie niszczyliby związków, nie robili tego całego cyrku, to z pewnością ten serial dalej by hulał, a tak produkcja podjęła decyzję, Beniu out, a Anga zostaje. To zabiło ten serial, ludzie przestali oglądać, bo tam nic kompletnie się nie działo. Bohaterowie po jego odejściu stali się takimi wydmuszkami. I wcale nikomu nie przeszkadzał wiek bohaterów. Jakoś ludzie nie pisali w komentarzach, że Marta czy Aneta są za stare na ten serial. Zabraliście to bohaterów, a w zamian daliście cholera wie kogo. W sumie nawet nie wiem, jak ich nazwać. Na własne życzenie zepsuliście dziewiętnaście plus. Wiadomo, Polska to kraj populizmu, ale czasami warto zrobić ustępstwo i powiedzieć, jak rzeczywiście było. Nie zdawaliście sobie sprawy, iż z biegiem czasu bohaterowie będą coraz starsi i widzowie tak samo? Przecież można było kontynuować serial, ale jak się nie ma na niego najmniejszego pomysłu i trzeba lesbijkę robić z Leny, powielać stare, sprawdzone schematy, to cóż, ludzie nie będą oglądali jednego i tego samego w kółko. Może młodszym widzom to się podoba, ale większość tego miała dość i przestała oglądać, dlatego te liczby są tak tragiczne. Średnio ponad trzech milionów, zostało zaledwie sto dwadzieścia sześć tysięcy. Tyle mam do powiedzenia na temat tego trupa. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz nie żyje, a przypnę ci serduszko i podyskutujmy o tym w komentarzu. Czy gdyby Irek nie odszedł, to dalej oglądałbyś dziewiętnaście plus?